Wbrew pozorom, mimo że mało się dzieje teoretycznie, mało każdy zdobywa frontu. Zobaczcie, że jak na początku wojny pod Mińskiem były walki i pod Narwą, tak teraz już jednak doszli do tego Petersburga i do połowy drogi mniej więcej, powiedzmy, no połowy drogi do Moskwy i prą dalej na wschód. Więc jest dobrze. A u nas, że bezdroża, tam my jedyne co możemy chwycić tutaj tak naprawdę to Carycyn. I oni to skorowali sobie, to i Kijów będzie trzeba potem chwycić, ale myślę, że najpierw chwycimy Carycyn, połączymy te dwie armie może i wtedy będziemy kombinować. Tak, mi się nie wydaje, oni stracili to. Jak wy to straciliście? Tak zrobicie. Tu i tu. Ty pomożesz i wy pomożecie, bo ja nie będę się bawić w jakieś tam nie wiadomo co. Jest konkretnie powiedziane, co trzeba zrobić. No ale, a właśnie, w ogóle zrobiłem pewną głupotkę, słuchajcie, o nazwie zamiast zmienić to, żeby mieć 5% więcej, wrzuciłem tego gościa, żeby mieć 3% jakby mniej w sensie tych tak naprawdę. No, a więc mniej więcej tylko mniej mi chodziło, więc no. Genialny ruch, więc widzimy się pewnie jak uzbieram punkciki. Albo no jak coś się będzie działo, to się widzimy. Jeszcze rok przecież mamy problemów gospodarczych. Też tutaj tyle dobrego. Ojojoj, właśnie kombinowałem z jakąś ofensywą i nam nasz szefuncio, który dawał 15% stabilki, umarł i jest nowy sułtan. On daje szybszą konstrukcję, co jest fajne, ale Political Power daje tak samo do minusa i War Support tak samo. Aj, karamba. Ale pokaż mi go, jak wygląda. Ahmed IV. Może być. Ta demokratyczna Turcja jest okropna. To jest chyba najtrudniejsza ścieżka, tak szczerze powiem. To bo jakoś nie kojarzę, żeby inne były takie problematyczne. Wpływamy tutaj. Ej, ładnie idzie. Ej, bardzo ładnie idzie tutaj. Ej, wbijamy się tam ładnie.
Dajesz na Carycyn jeszcze tędy pojedź. Może to jest ten moment, kiedy ich przełamiemy w końcu. A, i jeszcze <laughs> też druga głupia rzecz. Czyli do końca ogarnąłem sobie Sudan. Bo pamiętacie, to zostało pół dnia tam co jakiś czas z poprzedniego odcinka chyba wycinałem, bo to długo, nudno było, a ja to sklerozę akurat mam niestety. No i wycinałem i co się stało? The fuck? Dobra, tak zrobisz. Dobra. Dobra, dobra, to nie było niestety. Ale dobra, no trochę ich przytrzymaliśmy. Wy na Carycyn dalej lecicie. Resztę ofensywy już wygaszajmy. Bo jednak każda ofensywa kosztuje nas 100 tysięcy, kurde, ludzi. 5 razy to kliknąłem i już straciliśmy. Dobra, 400, niecałe 100 tysięcy szczęśliwie dla nas. Tak to brzmi ładnie. Niecałe 100 tysięcy. Wait, what? Czemu tu nic nie ma? Myślałem, że to błąd, ale widzę, że nie. Dobra, i wy teraz przeatakujecie tutaj. Wy tak. Dobra, i to jest najważniejsze, żeby ich zniszczyć. Jak zniszczymy ten kociołek, to pójdzie nam ładnie z górki. Dobra, ile tych ruskich załatwiliśmy już w ogóle? Bo ja chyba od początku wojny nie sprawdziłem.
600 tysięcy, a oni nam 450 tysięcy. Aj, karamba. Takich przerzucimy. <clears throat> I tu zaatakujemy. Może przy okazji Carycyn zdobędziemy, ale powinno być lepiej. Do tego wrzucimy sobie częściową mobilizację gospodarczą. Do tego wrzucimy sobie doktrynkę ostatnią. I teraz możemy kombinować z doktrynami do ataku. I chyba możemy zaczynać akcję. Tego zaatakujmy po całej linii. To jest kosztowne i boli mocno. Ale jest warte swojej ceny, że tak powiem. Mi się skrzeniło to, co ja klikałem tam? Najgorzej. Dobra, przesuniemy ten front o tyle, że powinno być nam lepiej. To na razie tak. Jedziemy od razu na Stalingrad. Ej, może się uda ten Stalingrad zdobyć. To by nam pomogło, bo im by zaburzyło mocno możliwości obrony i zaopatrzenie tej obrony. Czy to jest atak marsz? Tak, dokładnie. To bardzo dobrze się składa. Dokładnie. Ty atakujesz tutaj, ty atakujesz tutaj. Wy wspomagacie ten atak. I wy nie wiem jakim cudem, ale atakujecie tych. Nawet żeby ich przytrzymać. Dobra, może uznajmy, że było warto. Czemu pod Stalingradem nas odepchnęli, halo? Marny ubaw panowie by mieli w Stalingradzie. W Stalingradzie mieliby panowie marny ubaw. Jak to było w Monty Pythonie. Ale why? Tego zielonego możemy dać tutaj. I tu. Dobra, jedziesz tutaj. Odpocznij chwilę, zrotujemy go. Jak ty przegrałeś tu?
Nie do końca ogarniam, co się stało, ale stało się coś niedobrego. Dobra, atakujmy ten Stalingrad, bo już mnie naprawdę coś zalewa, jak widzę, że 30 raz szturmujemy to miasto. 30 raz podchodzimy do niego tylko po to, żeby zaraz przerypać. Naprawdę bardzo irytujące. Naprawdę oni sobie szybciej chyba punkty zaopatrzenia wybudują, niż my dajemy radę z czymkolwiek tutaj. Jest, w końcu. Teraz go jeszcze tylko utrzymać. I może Rostów nad Donem wam się będzie chciało zdobyć w końcu? Nie, nie. Nie, ewidentnie im się nie chce zdobyć go. Za to może się uda. Wy nic nie chcecie mi dać. Jak unfair? To ja tu odwalam całą brudną robotę, bo wy nie umiecie ani Brytanii rozwalić, ani frontu wschodniego przełamać i nie fair. No kurde, Niemcy. Niemcy, proszę pana. Dobra, weźmiemy 10 tych dywizji. Weźmiemy, ile wy macie? 11 tych. Iran, ile ty masz dywizji? 34? Dobra, trzeba to jakoś sensownie podzielić. Więc widzimy się zaraz, jak to podzielę. Dobra, przeorganizowaliśmy na szybko armię. Może się jakoś to uda. Szczególnie, że ja chcę ich rozstawić trochę na froncie wschodnim jednak. Już tym niemiaszkom pomóc tutaj. Myślałem o czymś takim, szczerze. Jak widzę to, co tu się odwala. Może lepiej już tutaj, żeby oni stali i nacierali. Ostatnia prowincja i Stalingrad będzie na tyłach. Powiedzmy, że się wstępnie udało.
Dobra, udało nam się. Teraz tak, jak idą te linie? To by się przydało zająć. Tak ze skutkiem natychmiastowym najlepiej. Dobra, udało się. Niech przeatakują tutaj, wy tutaj. Wy atakujecie na szybko tędy. I tym sposobem powinien być jakiś kociołek. Dobra, udało się ich odciąć. Teraz trzeba ich zniszczyć i to jak najszybciej. O, jak fajnie. Zarąbiście. Teraz do forsowania rzeki i tak dalej to się wiem, co przyda <laughs> deskrypcja. Kiedy się użyjemy? Nie wiem, ja się jakoś, nie wiem. Ostatnio chyba boję jej używać. No, przerypiemy to, jak się nic nie zmieni. Ale ten kraj ma w ogóle inne mechaniki niż reszta, muszę przyznać. Dobra. To chyba widzimy się w kolejnym odcinku, w tym i tak już dobrze, bo zdobyliśmy Stalingrad i trochę ekonomię ogarnęliśmy. Więc myślę, że mówię, wstrzymamy ofensywę i poczekamy trochę z tym. No jeszcze tutaj ile się da, to tyle poraszuję. Ale myślę, że nie będzie jakiegoś spektakularnego przebicia, bo po prostu ja to na automacie zostawiam. Zobaczmy, jak te Indie. To zostało wciąż, okej. A wy co, wstrzymaliście walkę? No, ciekawie. Ach tak. Jak nasze <laughs> czołgi do Zaporoża i Dnipro dojeżdżają, to uznałem, że to stosowne jest odpalić, bo udało się pod Rostowem przebić. Ledwo, ledwo puszowaliśmy, jak głupi, wciąż mamy zero manpowera. Ale wierzę, że teraz się tak rozciągniemy. Tu jedną armią i tą pancernią. Tutaj ci zieloni będą trzymać. No a tutaj zostaną ci. Więc chwilowo każę im wstrzymać jakby wszystkie działania takie ofensywne. Oprócz może tutaj. No bo ładnie wypełnili swoje zadania. Super! Jestem wyciszony. Wyciszyłem się, jak sprawdzałem ten. Ale to jest, jak mówię, taka jedna szansa na milion po prostu, że nam się udało w końcu przebić to. Boże, ile ja waliłem tam... Strasznie długo, strasznie długo. Polską szybciej <laughs> nam szło to.
A wy co? Wy tędy. Już. Cała ekipa tych ziomków, łącznie z tobą, ma za zadanie iść tutaj. Dobra, tym razem się nie wyciszyłem. Mam na <laughs> klawisz od tego ustawiony. No niestety, tak źle poustawiałem to. Dobra, i wy teraz tak, tędy. Tutaj. Dobra, i powinniśmy dać radę. Dobra, jeszcze raz. Wy jedziecie tędy, tędy, tędy i siup. Przyatakuj tego. Ty tutaj. Tutaj. Tędy. Tak, tak, tak. Bo to jest zbyt ważne, żeby Krym zająć. Przynajmniej moim zdaniem. Nie bez powodu nawet dzisiaj się tak bardzo o niego biją. Tu jest lotnisko, dobrze wiedzieć. Rosja pada. Serio wschodni Turkestan jest tak potężny, że nie. Jaja se robicie, że on będzie walczyć. A, jak oni zasuwają ładnie. Jak tu się wszystko ładnie dzieje. Ale czemu to wszystko idzie do Niemca, a nie do mnie? Kiedyś ja to pojmę. Ej, ale serio, poszło ładnie. Nawet bardzo ładnie. Tu się nie udało, widzę. I tu też były jakieś, widzę, problemy. Ale zaraz je naprawimy. Zaraz wszystko ładnie wypniemy, szybko przede wszystkim. Nie będziesz chciał pewnie mi dać. Nie rozumiem, czemu on mi nie chce dać. Ja tyle robię tutaj. Oni mają 45, a ja 6%. Wiem, że dłużej są w wojnie, więcej może okupują i tak dalej, ale no naprawdę, no szanujmy się. Ładnie. Jest ładnie. Udało się nawet Chersoń. Chersoń w sumie też już zdobyć, ale Charków. Ładnie. Dobra, wstrzymajmy. Pomóżmy teraz tutaj.
I tutaj jest ładnie, bo w sumie mamy już tory kolejowe wszędzie. Nasze zaopatrzenie się ładnie ogarnęło. Tu się połączymy, to będzie luźniej o wiele. Ty możesz tędy. Ty możesz tam. Ty możecie tutaj. Nie wiem czemu. Może dlatego, że my przyjmujemy tyle pomocy od nich? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, czemu oni tak bardzo chcą. Nie chcą nas ogarnąć. Logistyka. Co się pojawi w Manpower, to znika. Właśnie, samoloty. Zapomniałem zupełnie o nich. Nawet ich więcej nie wystawię w sumie. Że i tak więcej nas nie stać, ale no. Ten, ten i ten. Tu lecicie. Nice, udało się. O, w północnej Francji się znowu desantują. Boże, Ententa w końcu się tam... O, ci. W końcu Ententa się zdesantowała. No dwa desanty Niemców nie poszły, to w końcu Ententa spróbowała. Na osłabionych już Brytoli się nie dziwię. Dalej próbują. Nieszczęśnicy. No i ci niech atakują nas spokojnie teraz. Ej, serio się im linia tutaj łamie. Serio ładnie to idzie. Na Kijów jedziemy od razu. A o tych zapomniałem, ale jak swoim manpowerem, czy nie swoim uzupełniam? Milusio. W ogóle o nich zapomniałem, że oni nacierają non-stop. Kiedyś im dałem rozkaz natarcia. W końcu się udało. Dobra, temu też wrzucamy breakthrough i reorganizujemy szybko plany ofensywy. I tak. Widzicie tędy. Kurde, jeszcze się okaże, że my szybciej do Moskwy dojdziemy, chociaż wątpię. Wy lecicie tutaj i was w ogóle rozszerzamy mocno. Mocno. No stąd. Aha, bo wy jesteście... Nie, no wy 24 jednostki macie. Aż tyle to jest... Bo wy tu trzymacie, zgadłem? Tak. No, dobra, muza się odpaliła. Można dalej nacierać.
Lecimy. O, nie ma, nie ma, nie ma. Wy nie uciekacie nigdzie. Dobra, w takim razie teraz będzie można odesłać trochę, żeby nam nie wybiła autonomia na przykład. I tak samo... O, 150 jest. Wrzucimy sobie ostatniego gościa, który powinien dać political powera i stabilność. W sensie miałem w początku tego wrzucić, ale bez stabilki nie będziemy mieli i tak rekrutacji. Chociaż to też nam daje przecież za poparcie partii chyba, co nie? No. Który to był? A, to ten, ale jego nie możemy wybrać, dobra. Dobra, tego weźmiemy. <laughs> Albo tego ewentualnie, ale... No nie, no to jest najlepsza opcja, bo on daje... No, elo. 10% spadło. Dobra, widzimy się za chwilę pewnie, jak ogarnę trochę tutaj, bo jest chaos trochę na froncie. <clears throat> No, jesteśmy tak blisko zrobienia tutaj kociołka. Już go czuję, już go czuję. Kurde, tak blisko, a tak daleko, bo tutaj nie możemy domknąć go. Jak reszta frontów? Dają radę jako tako. A Niemcy dalej do Moskwy nie mogą podejść. Dalej Petersburga nie mogą zdobyć. Ja nie wiem. Ta wojna by się szybko skończyła, gdyby nie Niemcy. Nie ogarniam. Dobra, tu ich odcięliśmy nawet. Okej. Wszyscy tutaj. A ci wszyscy wracać tutaj.
No nam się już nie zdesantują na szczęście. Dlatego summa summarum można wracać do Konstantynopola obiema flotami. A tu mamy kolejny kociołek i po tym kociołku myślę, że będziemy kończyć odcinek, bo nie wiem. Trzeba w końcu ogarnąć wszystkie rzeczy tutaj ekonomiczne i to zaraz będę chciał zrobić. Ładny kociołek. Trzeba go tylko dobić do końca. XD, tam uciekli, serio? Dobra, skończony. W tym momencie możemy ich się pozbyć. Wracacie skąd przyszliście. Widzę, ofensywa też bardzo świetnie poszła. Dlatego wielbłądy, mimo że Rostów zdobyło je razem z Motem. I kurde, do Ługańska weszły, do Ługańska też zdobyły. To oddamy. Czyżby był koniec Brytoli? Ja to szybko naprawię, bo to jest bardzo paskudne. Dobra, po upadku tego Brytola, gdzie Kanadzie już to oddałem, wygląda sytuacja tak, że Niemcy stąd się cofnęli. A tutaj zaś musimy... Naprawdę, Niemcy, oddajcie nam trochę ziem, bo to, co robicie, jest nie okej. Nic nie chcecie. Dobra, jak nie po dobroci, to transfertulem, ale to potem. No do upadku Rosji niewiele brakuje, bo tak naprawdę Moskwa i Petersburg, tylko jak widzicie, sobie nawet poszły z własnych ziem, dają Ruskom szansę się odbić, więc ja nie wiem, czy ja nie powinienem, nie wiem, wejść na Ruska i cofnąć się, wejść na Niemca i ofensywę robić. No, nie wiem w tym momencie, co powinienem zrobić, bo to jest dziwne. Szczególnie, że Niemcom nie zniknęły dywizje, oni mają ich. Louis. I jeszcze trochę. Więc myślę, że w kolejnym odcinku się zobaczymy, w tym będzie to wszystko. Przypomnę o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Hejo!